Zaczynam montaż pokrowców od tylnego. No i wylądowałem w bagażniku. Zapinki są bardzo fajne. Tak, bo tak wyglądają, ale to niestety trzeba je... Tak, zapinki są bardzo fajne, ale trzeba je niestety szczypcami łapać. Zapinać, gdzie te szczypce położyłem, a chyba z drugiej strony. No w każdym bądź razie siedzisko zaliczone. Siedzisko zaliczone, możemy kanapę opuścić. Powolutku. I już mamy pierwszy efekt. Dobrze, to bierzemy się teraz za oparcie. Bardzo fajna A, będzie w dupę piekło. Tak, to chwilę na słońcu poleżało. I już wiem, że jak słoneczko przez szyby zaświeci, to będzie miło. Ale jest ładne. Dobrze, ustaliłem, że koniec ekspresu musi być na dole. Suwak u góry. Dobra, zaczynamy montaż. Wbijamy do fury.
Muszę się obrócić. Jednego trzeba tu tam przycisnąć te wszystkie sznurówki od dołu.
Wszystkie tutaj sznureczki, co są, trzeba powpychać. Trzeba powpychać pod spód. I tymi magicznymi drucikami to sobie pozałapujemy. Chyba coś nie tak. Nie, nie tak, bo nierówno. To musi być mniej więcej tutaj. Żeby porówno, to musi tu wyjść. Znaczy tu wyjść, żeby tam wyszło. No dobrze, dobrze. No. Dobra, zamkniemy teraz oparcie, powinno być dobrze. A sznurki? Znaczy gumki są. Jest. Gdzieś tu druga powinna być. Jest. I gdzieś to by wypadało tu zaczepić.
O, tak. Coś już to się nam rysuje powoli, że te kształty elegancko to będzie. Elegancko, na bogato. Słuchajcie, już powoli nam się rysuje, że to będzie w tym miejscu. Słuchajcie, ponieważ na oparciu nie ma gdzie się przyczepić, więc będzie tak sprytnie to zrobione, że gumka do gumki będzie przypięta. I sięgnęło. Słuchajcie, sięgnęło. Teraz tylko trzeba to spiąć. Na razie tak. Na razie jedno spiąłem. Mamy już drugą gumkę naciągniętą. Także akcja jest wartka. Dokładnie tak. To jest noszyk. Zwany potocznie tapeciakiem. Obawiam się, że będziecie płakać, jak zobaczycie, co ja robię. Ale nic się nie martwcie, będzie dobrze. Operacja się musi udać. Widzicie to miejsce? A otóż to. Postawię ten sprzęt tutaj i się weźmiemy za korektę tapicerską. Tak jest. Oto jest korekta tapicerska. Tapicerem nie jestem, więc wybaczcie. I hopa. O, już jest bardzo ładnie. Kurczę, jak z salonu. Tą samą czynność mrożącą krew w żyłach muszę zrobić z drugiej strony.
Ach, słuchajcie. No i to jest ten moment, gdzie mogę ogłosić, że tylna kanapa jest w komplecie zmontowana. No i chciałem właśnie krzyknąć hurra, ale gdzie ja zagłówki włożę? Kolejne korekty tapicerskie. No dobrze, walczymy dalej. Teraz zaznaczam, że nie jestem tapicerem, więc o, jak ten plastik teraz przewlec, a przechodzi. A jednak ten dermopodobne coś się daje naciągnąć. Kurczę, jakby stąd było. No to co następne? No otóż to, mamy już zagłóweczki. Zobaczcie, co nam tutaj firma na te zagłówki wyprodukowała. No a tak wyglądają zagłóweczki. Bardzo delikatny materiał, przynajmniej moim zdaniem, na gumeczce. Producent przewidział, że ich będzie 5 sztuk. No nie, piątego nie mam. Dobrze. Załóżmy ten zagłówek. Zobaczmy, jak to wygląda. I naciągamy. O kurczę. Przewidział 5 zagłówków, ale nie przewidział, że niektóre samochody mają duże zagłówki. O kurczę. Walczymy. Tak. Otóż tak. Tak to wygląda. Naciągnijmy to jakoś. Chyba się uda. Ojejku, jejku. No dobrze, to wygląda To wygląda tak. No dobrze. I następny zagłóweczek. I to są pokrowce teraz na przedni fotel. Na szczęście w przednich fotelach producent przewidział to, że każdy przedni fotel ma zagłówek. Więc tu już nic nie będę prawdopodobnie musiał wycinać. Dobrze, zajmiemy się montażem tego. No oczywiście musiałem sobie zasiąść na tylnej kanapie, by się tutaj z tym przednim fotelem rozprawić. Będzie łatwiej po prostu. Więc teraz tak, zagłówek do góry i naciągamy na górę, na oparcie. Nasz nowy zagłóweczek. O, dziura fajnie pasuje na te. O, no. Musi podejść pod cyngielek nawet. Nie wiem, po co te gumki akurat w przypadku tutaj zagłówka. Dobra, to je pod spód damy, może się przyda, mogą się przydać. Blisko to już mamy temat zrobiony. Teraz tak, rękę trzeba przełożyć po ten magiczny listek, który jest. Gdzie on tam jest? I wyciągamy go. Tak, i to wszystko trzeba gdzieś będzie. Takie coś jest z tyłu. Dalej nie opuszczam, bo to jest pokrętło od regulacji oparcia. Dobrze, będziemy to spinać. Tak, zapinki chyba na zewnątrz auta zostały. Chodzi o zapinki, to producent dostarcza dwa opakowania. Chyba od tego zacząć powinienem. Ile tych w ogóle zapinek łącznie jest? To jest mamy 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, O, już policzyłem. Jeszcze raz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25 zapinacz, a czy haczyków, co ja mówię zapinek? A może zapinek. No dobrze, to tył wygląda nam tak. Bardzo ładnie. No, osoby siedzące z tyłu się nie zgorszą. Gładko, równo. Zapinki zamontowane. Jak widzicie, fotel sprawny, wszystko ma na miejscu. Też się cieszę. A więc tak, sznureczki od siedziska już są poprzypinane. Przepraszam, gumeczki i haczykami do sprężyn przyczepione są. Przyczepione jest siedzisko. O, trochę się namordowałem. Zastanawiam się, czy producentowi o to właśnie chodziło. Tu jakieś takie flakowate jest. Niby na zdjęciu był fotel z Toyoty bodajże RAV. Czyżby Toyota RAV miała mniejsze fotele niż w moim tutaj sprzęciku? Trzeba będzie to jeszcze ponaciągać. Zanim naciągnę drugi futerał, to wam tu taką historię opowiem. Tak się kończy niezapinanie foteli przez pasażerów na tylnej kanapie. Walnął w zagłówek koleś, ledwo co się doprało. Dobra, jedziemy dalej. Także naciągnięte. Nie widać czyjejś klęski. No, nos miał delikatny zawsze. No ale dobrze, zakryliśmy tą taką pamiątkę po tym, że się z tyłu też zapina pasy. No i tym cudownym sposobem w kwadransik z hakiem dokonaliśmy skromnego tuningu siedzeń. No, tylko jeszcze jedna rzecz, słuchajcie. <laughs> Tutaj jest cyngiel do podnoszenia siedzenia. I oto jest pytanie, nacinać to? Czy może zostawić to jak jest? No i to było wszystko na tyle. I co, w drogę?
No tak, pasy są. A gdzie ja się przypnę? No dobra, teraz jest wszystko na miejscu. Nikt się tutaj już w zagłówek nie powinien uderzyć, gdy będzie zapięty.